W miniony weekend w Limanowej zakończył się jarmark Świętej Marii Magdaleny. Został on zorganizowany na pamiątkę pierwszego jarmarku w mieście Limanowa. Prawo to nadał król Zygmunt August w roku 1565.
Wiadomo, że król na takie uroczystości nie jeździł osobiście, więc wysyłał swoich ludzi. A ja się wcieliłem w postać kanclerza koronnego Walentego Dębińskiego, ponieważ on akurat też z tego herbu jest, w którym gdzieś tam moi antenaci również herbu Rawicz występowali, także ja się nazywam Dębski, on Dębiński, więc bardzo podobnie, także mi nawet troszeczkę to przypasiło. I stąd też no, zagrałem, znaczy odtworzyłem tą rolę wielkiego kanclerza koronnego z tego okresu czasu, kiedy Zygmunt August nadawał prawa.
Jarmark limanowski rozpoczął się przemarszem grup rekonstrukcyjnych z rynku do parku miejskiego. Ten bardzo szybko zamienił się w obozowisko. Dla najmłodszych została zorganizowana gra terenowa. Starsi mogli spróbować trunków i przysmaków, które serwowały panie z koła gospodyń wiejskich w Męcinie.
Do zaprezentowania mamy pracę w żarnach, maglowanie, mamy również pieczenie placków moskoli na blasze. Do jedzenia mamy przygotowaną kaszę pęcek ze skwarkami. No a już pod koniec imprezy mamy przedstawienie maglowanie. Jest to taka scenka obyczajowa, kiedy prace zwyczajne gospodarskie w domu, jak kobiety pracowały, jak maglowały, jak prały i przy tym jeszcze takie scenki humorystyczne.
Swoje namioty rozłożyli harnicy, najemnicy, gwardziści.
Odtwarzamy wiek XIV oraz XV, w tym również z wieku XIV zakon rycerzy Joannitów z Ziemi Świętej, zwani również szpitalnikami Świętego Jana. Jesteśmy oficjalnie stowarzyszeniem już od około roku, no trochę ponad rok. Mamy naszą kapitułę złożoną z trzech osób, czyli ze starosty, który jest tutaj obecny, kasztelana oraz komesa, który jest takim szefem całego stowarzyszenia.
Skąd bierzecie stroje i rekwizyty?
Stroje, rekwizyty z reguły szyjemy sami, jednak broń typu armaty, pistolety kupujemy. No jednak względy bezpieczeństwa są ważniejsze, nie umiemy, nie mamy takich umiejętności jeszcze, żeby to wytwarzać.
Będziemy brali udział w eskorcie karawany kupieckiej, która po 18 będzie przemierzała park. Źli zbójnicy zaatakują ją, a naszym zadaniem będzie obronić kupców oraz szlak solny i winny. Oprócz tego z naszym namiotem oraz stanowiskiem kaligraficznym oraz stanowiskiem kata prezentujemy historię XVI-XVII wiek. Oprócz tego fantastycznie bawimy się w gronie innych rekonstruktorów i rozmawiamy z turystami i dzielimy się wiedzą historyczną.
Można było tutaj znaleźć prawdziwą kuźnię, a także zobaczyć, jak wyglądało życie mieszkańców Limanowszczyzny 300 lat temu.
Jesteśmy ubrani właśnie w stroje Z moim bratem stroje, które mniej więcej wtedy obowiązywały, jedynie jest kłopot z czapkami, dlatego że nam spadają. One były dobrze zakrywające, używało się wtedy konopnego płótna, dlatego że ono się było niepalne, a skóra była albo droga, albo zbyt niewygodna, chodzi o wyprawianie.
Monika Antosz-Grodzicka, TV28.